Damian Skarżyński, przedstawiam XCOM Enemy Within Pierwsze lądowanie. W rolach głównych wystąpili porucznik Kinga Gromadzka, pseudonim Smerfetka, porucznik Paul Urban, pseudonim Wolsoholik, szeregowa Anna Trybek, szeregowa Renata Ozimek oraz Sara Tomaszewska. No i idzie nam. Idzie nam jakoś to. W ostatnim odcinku nam coś wylądowało.
Wykryto kontakt.
Uff, jak ja nie lubię lądowań. To nawet nie zdajecie sobie sprawy. Ale to tylko mały zwiadowca. Więc może przeżyjemy. Przynajmniej będą wyrównane szanse. Gdzieś 7 na 5. Dwóch żółtodziobów. Może nie spanikują. Dobra, lecimy.
Lądownik dotarł na miejsce.
No i dobra.
Francja prosi o pilną pomoc.
Okej.
Według raportów UFO wylądowało w słabo zaludnionym terenie. Musimy być czujni i zlikwidować najeźdźców.
Czyli to pewnie jakaś stara mapa, znając życie. We Francji, w lesie. W dzień. To nowość. No, dobra.
Sztab, tu Wielkie Niebo. Jesteśmy na pozycji i czekamy na dalsze rozkazy.
Oż kurde.
Rozumiem, Wielkie Niebo. Uderzeniowy 1 macie zgodę na zrzut.
Dostałem raz na tej mapie strasznego łupnia.
Działajcie ze szczególną ostrożnością. Nie wiemy, jaki jest status wroga w tym rejonie.
Zresztą Superlacie na tej mapie też dostał raz strasznego łupnia. Kurde. Tędy idziemy czy tędy? Tutaj są jakieś drzewka. Dobra, a tutaj jak to wygląda? Też są drzewka, chyba jest ich więcej, więc pójdziemy może na tą stronę.
Heading to that location.
I jest spokój.
A ello voy.
Kinga tu. Nie mam dalej snajpera. To mnie martwi. No ale nie możemy mieć wszystkiego.
Headed there now.
Próbujemy zajść to UFO trochę z boku.
Got it.
I mam nadzieję, że ta strategia wreszcie się na tej mapie okaże tą właściwą, bo jak do tej pory to...
Verstanden. Los geht's.
Oj, raz wyszło mi nawet dobrze, a chyba z dwa razy poszło kiepsko na tej mapie.
I'm peeled, Commander. Recibido. Estoy vigilando. Commander.
Wyjdą od razu? Idą od razu, a co będą się...
¡Ojo al blanco!
Co oni się będą szczypać? To jest lądowanie, a nie
Fallado.
katastrofa. Więc od razu się meldują. Dobra, jednego wybili. Drugiego wybili.
Kill confirmed. They're falling back!
No i okej. A, widzisz go nawet. 49%. A spróbuj. A spróbuj. A czemu miałabyś nie spróbować? Może akurat. Pięknie.
Ha caído.
Pierwsza trójka rozwalona. I tak ma być. Oby tak dalej. Okej.
Moving.
Ustawmy się tu. Co, ja niby tutaj nie mam żadnej osłony? Aha, no to dobra, no to się ustawmy tu.
Headed there now. Ich mach mich los.
Pójdźmy tu.
Got it covered.
Pójdźmy tu. O, Workaholik dostał awans. Super. Porucznik się zawsze przyda.
Affirmative. Moving out.
A nie, chyba nie dostała awansu, ale ktoś tam trafił z tyłu, więc może kto wie.
Immer wachsam, Commander.
Dobra, idzie coś jeszcze? O, meduzy.
ET in sight. Engaging.
Meduzy idą. No trudno. Trudno się mówi, będziemy na nie czekali.
Explorando.
A Melt się pójdzie po prostu,
Roger that. Scanning. Immer wachsam, Roger. I've got my eyes on.
tak ładnie mówiąc, jebać. Niech przyjdą do nas. No chodźcie, chodźcie, chodźcie. No. Gdzie jesteście, meduski? Jest meduska. Powinna być zabita.
Se están moviendo por el... No. No longer.
Właśnie o to chodziło.
Cero cargas.
Dobra. A w następnej rundzie powinna przyjść ta druga meduska. Na szczęście te meduzy nie wychodzą, nie atakują jedna...
Adelante. Eyes peeled, Commander.
Nie atakują obydwie w jednym czasie.
I've got my eyes on.
Dobra, chodź ta druga medusko. No. Gdzie jesteś? Nie macie? Aś ty mnie zaskoczyła w tym momencie.
Recibido. Estoy vigilando. Moving to Overwatch.
Pewnie się będzie szczaiła na kogoś innego.
Immer wachsam, Commander. Back online.
O, jest. No, tak myślałem. O kurde, ale dwa pudła i przeżyła. Będziemy mieli rannego na tej misji. No dobra.
Aye, aye, Commander.
Wykaż się. No, może niekoniecznie karabinem, może lepiej pistoletem. Zadbaj o swój awans. I tak jest.
No longer a threat.
Masz awans w kieszeni. Okej, ty się rozglądaj, a my idziemy dalej.
Verstanden.
My idziemy dalej.
Affirmative. Enemy spotted.
Uuu, jeszcze se kto idzie, ale ich dużo dzisiaj. No dobra. Czy Kinia tam będzie w stanie jakąś rakietę posłać? No. Może z innej kamery? Żeby mieć lepszą perspektywę. Nie, niestety. Niestety Kinia jest daleko. Ale to już chyba już ostatnia grupka, więc przynajmniej tyle.
Voy hacia allá.
O, widzisz ich, dobrze. 60%. No to sprzątnij go. Tak jest.
Adiós.
A jak to jest? Wolsoholik. No to Wolsoholik też jednego mógłby ściągnąć. Paul. Zrobiłeś to tak, jak nas już dawno odzwyczaiłeś od takiej gry.
That's affirmative.
Stąd może będziemy kogoś widzieli.
I feel, Commander.
Niestety nie. Zostało ich dwóch. Dobra, łączą się. Aha, ale w ten sposób. Trochę dziwacznie. Wow, za dwa krytycznie. Śmieszne to by było.
Headed there now.
Sara tutaj. Widzi obydwóch, ale na tego ma lepsze szanse. Może pistoletem, żeby nie tracić amunicji. No, załaduj ich obydwóch. Szkoda.
Ah, oh, damn it.
Szkoda, że tak to się skończyło. Wolsoholik, ty już masz awans zapewniony, więc może dajmy się wykazać Kindze.
No sabrán ni qué les alcanzó.
Niech zadba o awans.
Salgamos de
Okej. Awans już nasz. Teraz byśmy mogli popolować sobie na przywódcę, czyli na przybysza.
Bin unterwegs.
Kurde, dwóch rannych będziemy mieli na tej misji.
Gehe auf Feldposten. Heading to that location.
Strasznie mi się to nie podoba.
Tu mam awans, tu ma... O, Kinga ma awans. Dwóch poruczników będziemy mieli. Paul ma awans. I Sara ma awans. Nie, Sara nie ma. Sara też będzie miała... Nie, nie będzie miała awansu, sorry.
Eyes peeled, Commander.
Let's do this.
A przeładuj. Raczej nie powinien nam ten przywódca wyskoczyć, dopóki go nie zauważymy.
Heading to that location.
No dobra. Idziemy.
Alien object in sight.
O, zaraz stracimy drugi mel, tak jak wam mówiłem.
Marchando.
Ale na wszystkich mapkach, w których się pojawiają przybysze, jest z tym problem.
He recargado.
Już się taka norma zaczyna robić.
Ich zisch ab.
No dobra. Tutaj.
Rolling out.
Tutaj. Kurde, tam mogę go zobaczyć.
Okay.
To nie. Nie w tej rundzie. I przeładujmy. Raczej on jest ostatni, więc nie powinno się nam nic stać.
Ready to rock.
I'm on it.
No ale wiecie, przezorności nigdy za wiele.
Rolling.
Zdaje się, że to główne źródło zasilania statku obcych. Mogę tylko zgadywać, jaka moc jest potrzebna do napędzania tego okrętu. Lepiej uważajcie, do czego strzelacie.
Dobra.
Ten sprzęt może być wyjątkowo niestabilny.
Weźmiemy to ze sobą. Raczej tego nie pozwolę, żeby to zostało zniszczone.
Voy.
Dobra, ty idziesz tu.
Already there.
Ania. No ten przywódca powinien być złapany przez nas w następnej turze.
Verstanden. Los geht's.
O ile się nic nie stanie jakiegoś, ale nie powinno. Wszystkich już raczej jego ludzi wybiliśmy.
Location confirmed. Enemy in sight.
O kurde, nie, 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 nie. Musiało się coś chrzanić. Musiało się coś chrzanić, po prostu musiało.
They're repositioning on us.
O fuck. Stracimy Sarę. No trudno.
Voy.
Trudno się mówi.
Affirmative. Covering now.
Trudno się mówi. No właśnie. Po jaką cholerę tylko go zobaczyłaś?
Panek, czy ty tam dobiegniesz? O kurde, nie dobiegniesz. No to robimy tak.
Bestätige.
Ty podbiegnij tutaj. 46%, no niezbyt dużo. Tu jest Ania Trybek. Teraz zobaczymy, czy ty dobiegniesz. Nie dobiegniesz do niego. No to żywcem cię nie weźmiemy. Koleżko.
Heading out.
No ale już więcej nie zabijesz naszych.
Catch.
Oberwał. No i teraz Renia może go spokojnie załatwić. Tak jest.
X-ray neutralisiert.
No
Wszystkie cele misji zrealizowane.
byłoby bardzo dobrze, jakby go Sara nie zobaczyła, bo pewnie byśmy go wzięli żywcem. Ale przez to, że go Sara zobaczyła, zginęła. Tak to się kończy, no niestety. Dobra. O! <laughs> Support, który będzie naszym assaultem, bo ma takie łapie umiejętności jak assault. No ciekawa jest ta opcja. Kinia może wziąć 3 apteczki. No to weźmiemy te 3 apteczki. Ona nie najlepiej strzela, dlatego to się może przydać nam. O, jest assault. Dobra, Ania będzie naszym assaultem. Bliznę dostaliśmy, o, bardzo się z tego cieszę. No, Kinia zasłużyła na bliznę. No. Tylko że...
Dowódco, ponieśliśmy spore straty i do tej pory nie znaleźliśmy nowych ludzi. Musimy zacząć rekrutację nowych żołnierzy w koszarach.
Dobra, Kinia, dostajesz bliznę za całokształt twojej pracy. Gdzie ty jesteś? Tu jesteś. Kurde, mam aż tyle rannych? Niedobrze. To niedobrze. No niedobrze. Właśnie ciekaw, czy nam się podniosły jakieś statystyki. No Kinia już ma 61. Ktoś tam jeszcze awansował. Paul awansował. 89. Huu. To ty, Paweł, jak będziesz pułkownikiem, będziesz miał ponad setkę. Błażej też ma wysoko. No w ogóle mój pierwszy skład ma wysoko i wolę mają nawet ładną. Podoba mi się to. Szkoła oficerów. A, mogę jak z... To by było świetne. Tylko że na razie kasy nie mam. A tam też nic nie zniszczyłem, żeby była kasa. Ale na razie sprzedajmy to. Jeszcze będą statki obcych. A ja potrzebuję w tym momencie wybudować coś bardziej pożytecznego dla mnie, czyli pójść do szkoły oficerskiej i sobie wziąć to, świeci przykładem.
Kapitan, no to już za niedługo. Przedmioty jakieś trzeba kupić? Nie. Nie. Jedyne co to można by było tu kopnąć. Jakieś laboratorium nie mogę wybudować. Na razie nie. Ile mamy tych techników? 14. Nie wiem, czy warsztatów nie trzeba będzie budować za niedługo. No, ale to jest chyba drugi miesiąc dopiero, więc nie od razu Kraków zbudowano. Nic się nie dzieje.
Wiadomość z ostatniej chwili.
O, mamy terror.
Doniesienia z całego świata wskazują, że
Terror w Sydney, który trzeba ukończyć. No, ale to już będzie następna misja. O, choroba jasna. Chyba nam nie wszyscy wyzdrowieli. Ale jak to możliwe? Aha, jeden dzień, 2 dni. I grom 4 dni. O, choroba. O, jakiś żółtodziobów trzeba wziąć, który mają 65, to jeszcze do zaakceptowania. No i... A tu już przynajmniej wola. No dobra. Katarzyna Bednarek. Oczywiście kolor włosów zmieńmy. O, w czapeczce będzie Kasia biegała. Może zastanowimy się nad doborem żołnierzy w następnej misji. Ale powiem wam, że będzie ciężko. Oj, będzie ciężko. Ale to już w następnej misji będziemy się martwili. Do usłyszenia i do zobaczenia w kolejnej misji.